Kto się tak pięknie buja na bujaczku? Rynia. Rysia. I czosnek Hania. Co robisz, czosnku? Choinka tam.
Zacznij korzystać z YouTube w pełni. Wypróbuj YouTube Premium. Oglądasz twórców? To teraz ich posłuchaj. Z telefonem w kieszeni na zablokowanym ekranie.
Maryśka. Hej!
Brak sieci? To brak problemu.
No, kto się tak cieszy?
Ulubione filmy pobierzesz i obejrzysz offline.
Weź to. O. Little Maryśka wants to play. Rain, rain, go away. <laughs> Tata ma downa. No, delikatnego. No, Ryniulka nasza. Maryśka.
Miałem ci podziękować na którymś solo. Nie na okładce, a na bicie, to cię kasy już sporo.
Aha.
Nagrać, mamo, a skoro to dzięki
Takie rapsy lecą, a ty jesteś taka bardziej rewirowa dziewczynka.
się o moje zdrowie byłaś ostoją. Choć jak to chłopak jakiś worki czy tam
Super.